Witajcie, moi drodzy kochani, na kanale, gdzie mówimy praktycznie o pompach. Dziś w pięknym ogrodzie i letnim klimacie przedstawię Wam totalną nowość. Pompę na baterię. Zaskoczeni? Oglądajcie dalej. Sam byłem zaskoczony, gdy dowiedziałem się o niej po raz pierwszy. Pompa na baterię? To nie może się udać. Jest dokładnie inaczej. Zobaczcie, pompa Power Rain o mocy zaledwie 165 W i napięciu 18 V. Zasilana baterią, dokładnie taką, jak w innych elektronarzędziach, takich jak wkrętarka czy wiertarka. Mamy tu jednocalowy gwint tłoczny, a wodę zasysa od dołu. Do zestawu dołączona jest lanca z wyprowadzeniem i kranikiem oraz końcówką na szybko złączkę, do której podpinamy wąż ogrodowy. Teleskopowa dysza pozwoli na wydłużenie wyprowadzenia i zrobienie na przykład prysznica. Dzięki kompaktowej konstrukcji i małej masie można zabrać ją praktycznie wszędzie. Wrzucamy ją do plecaka czy do reklamówki i jedziemy nad jezioro czy na wycieczkę nad rzekę. Średnica 16,5 cm, a wysokość zaledwie 22. Świetnie sprawdzi się również na działce, gdzie nie mamy prądu albo czekamy na jego podłączenie. Wrzucamy do beczki, podłączamy do baterii i działa. Zadajecie sobie pewnie pytanie, ok, super, pięknie, ale jak długo działa ta pompa na tej baterii? Otóż mamy tu przewidziane trzy biegi. Pierwszy bieg to 1300 litrów na godzinę i dokładnie tyle jest w stanie ta pompa pracować w trybie ciągłym na jednej baterii. Drugi bieg to 2000 litrów, a trzeci aż 2500 litrów. Oczywiście czas pracy na trzecim biegu będzie odpowiednio krótszy. Ok, dość gadania. Zabieramy się za pokaz, jak ta pompa pracuje. Ona jest naprawdę lekka. Przypominam, 18V bateria wykorzystywana do elektronarzędzi. I podłączamy. O i proszę, i leje. Jest bardzo cichutka, praktycznie jej nie słychać. Dodajemy jeden bieg i maksymalny. 2,5 tysiąca litrów na godzinę. Z pompy możemy korzystać bezpośrednio przy beczce, przy zbiorniku, albo możemy podłączyć do węża ogrodowego. Tak właśnie zrobimy. Oj! I już na końcu węża nam się podlewa. Proszę bardzo.
Podłączamy pistolet. Nawet możemy podłączyć pistolet. I już podlewamy róże. Słuchajcie, naprawdę jestem zauroczony tą pompą. Będziecie z niej zadowoleni. Bardzo fajne rozwiązanie. Szybko bateria się ładuje. No i starcza na godzinę pracy. Także spokojnie obsłuży nam nasze niewielkie zapotrzebowanie na działkach czy basenie. Fajna sprawa. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!
Some people stand in the darkness, afraid to step into the light. Some people need to help somebody when the edge of surrender's in sight. Don't you worry, it's gonna be alright. 'Cause I'm always ready.
Jak widać, można zrobić sobie też domowy prysznic na ogrodzie.
I'll be ready. No, don't you fear.